Siema, dzisiaj sprawdzimy, czy wybuchnie powerbank, jak do niego strzelimy z pistoletu, karabinu i karabinku. Działa. Widać? Widać.
Widać.
Na początku 9 mm, klasyczek. Zobaczymy, czy w ogóle trafi. Okej, dostał, upadł, ale nie wybuchnął. Chodźcie, zobaczymy, co się wydarzyło. Taka saturacja. Od razu możecie zobaczyć, jak ładnie strzelam, w sensie jak celny jestem. Wyrąbało go na wylot. Dobra, to był pistolet. No w sumie przeszło, ale no nie aż tak tragicznie, jakbym...
Już go tu walnął. Ty, ale miałem wrażenie, że się nagrzewa.
Było to, będzie to. Ładuj. Najpierw to trzeba w ogóle umieć trzymać magazynek, żeby się bawić w takie rzeczy. Ładuję 3, żebym miał dwa, jakbym nie trafił tu.
Kopci się z tego.
Dobra, to nie podchodzimy na blisko. Może jednak wybuchnie. Nie ukrywam, że trochę tak na koniec liczę, żeby wybuchnął, bo to wiadomo, oglądalność wzbije. Ej, niemożliwe. Patrz na to. To jest dziura pod